Zobaczcie sami. Chrusik! Chrusik! Wstawaj! Chrusik, ruszaj się! Chrusik, widzę, że się obraziłeś. Mimo że masz uśmieszek, to i tak jesteś strasznie pospinany.
Pokaż, co to.
A teraz mimo tego, że nie jest spięty, to gdzie się schowałeś? A, mam cię! Tutaj go nie ma. Tutaj pewnie jest. Mam cię! O co ty tu robisz? Ty zboczuchu jeden, co ty robisz? On był zawsze taką przyczepką, chodził za mną krok w krok. Zdarzało się nawet, że wślizgał mi się do twarzy. Chrusik, złaź ze mnie. No, Chrusik, złaź. Się cieszę. Złaź ze mnie, Chrusik. Złaź, Chrusik! Grzeczny kotek. No i zawsze nazwą.
Deadpool. Inna impreza, no inna impreza.
Halo?
Halo, no wreszcie.
Czemu masz inny nick?
No bo se wczoraj zmieniałem.
Aha.
Idę farmić ten, zgadnij co.
Mam schematy na 130. Monka S.
Skraftujesz jakąś? Zapłacę ci.
Mam tu.
Zapłacę ci.
Dobra, opuszczam. Dobra, mam, ale ja nie, bo ja mam tylko jeden kocur 130, bo nie mam totalnie czystej kropli.
Ej, ale to... A nie możesz se poulepszać?
Może być kocur 130?
Możesz poulepszać se schematy?
Właśnie nie mam czystej kropli, żeby poulepszać.
Oj,
Mam tylko kocura 130.
kurde. A jak się zdobywa czystą kroplę?
Bardzo trudno. Znaczy ja w ogóle nie mogę, nie mam misji na czystą kroplę. Totalnie nie mam misji.
Ej, pomożesz mi robić misję?
No.
Nie no, jakbyś mi pomógł z deskogrodu przejść na Twin Peaks choćby na pierwszą burzówkę, to bym ci dał 5 130.
Nie opłaca mi się, bo byś...
Pomożesz?
Ale wiesz, żebyś musiał przejść jeszcze całą dolinę.
A to od doliny chociaż.
Znaczy, sorry, nie przejść całą dolinę.
Przez jak? Ile doliny?
Nie, sorry, nie przejść całą dolinę. Musisz... Czekaj, jak to się robiło? To była piąta... Ja pierdzielę, to była piąta... Musimy... Nie, trzeba zrobić na dolinie 5 burzówek, żeby przejść na Twinix.
Siema. A jak zdobyć te 6 burzówek?
Normalnie musisz zrobić cały deskogród. Wszystkie strony. Którą masz stronę na deskogrodzie?
Ja dopiero jestem na piątej stronie kamiennego lasu.
Hej, dowódco, czy bezmiar prezentów to oszustwo?
Nie opłaca mi się tobie pomagać.
Ale jak skończę kamienny las?
Bo właśnie zapisałem nas na bezmiar prezentów. To chyba za dobre, by było prawdziwe, nie?
Ale jak skończysz kamienny las i żebym ci pomógł we wszystkich misjach na deskogrodzie, jeszcze w 5 burzówkach czy tam 6 na dolinie,
Ale jak widzę ulotkę, która obiecuje mi, że z nieba spadnie bezmiar prezentów, to muszę zadzwonić. Więc przygotuj się na test prezentów.
to by musiało być warte około 50 130.
Intuicja albo pamięć mówi mi, że jak coś spada tu na ziemię, to pustaki dostają małpiego rozumu.
10 broni 144.
Nie chcę.
Dlatego musimy chronić nasze prezenty.
Nie chcę się ci pomagać
A, zapisałem nas 3 razy, więc spodziewaj się wielu prezentów naraz.
za żadne 130, 144. Ja chcę na razie trade'a.
Musimy się postarać i ochronić wszystkie.
Halo?
Ale jak ocalimy tylko jeden, to będziemy mieć jeden.
No, ale to za chwilę.
No dawaj
Bo ja teraz...
Powiedziałbym, że
teraz.
Ale to za chwilę, bo ja teraz gram w to świąteczne, bo farmię se węgiel.
to taki najmniejszy warunek zwycięstwa. A jeśli nie ochronimy ani jednego, to ze świąt nici.
Aha. Ale w Mróź Night?
No ja robię to, gdzie można
Czy w okolice Łupiorzecha?
Okolice Łupiorzecha.
A.
Bo tam można farmić węgiel, nie?
A pogramy w Mróź Night, bo to jest nawet fajny tryb.
Ale ty odpalisz, a mogę tam coś zarobić dobrego?
Nie, bo ty masz osobny lód na tym trybie.
A co ja bym takiego tam zdobywał mniej więcej?
Na normalny tryb to w sumie nic, ale jest bardzo fajny do zabawy.
No
A, złoto się chyba dostaje.
O, to możemy pograć, bo ja chcę mieć tą bohaterkę Pumę, a dużo złota?
Nie, chyba, nie wiem, różnie. Chyba mało.
Nadlatuje prezent. Szczegóły sprawdzisz na mapie.
Ile bym musiał tak grać w to, żeby zdobyć dwa koła tego? Dwa koła.
Ale to różnie, to różnie. Raz daje 50 zł, raz 100, raz 150, raz 200, raz 250.
Aha.
To jest takie strasznie różne. A wiesz, że jak ja, tylko ja nie mam wystarczająco... Teraz się skapnąłem, że ja chyba będę mógł mieć... Wiesz o tym, że na Dolinie jest jeden król burzy i na Twin Peaks jest jeden król burzy, co nie?
No ty za niedługo będziesz mógł mieć te mityczne
No, w sumie to nie.
tematy.
W sumie to nie. Wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo na Twin Peaksie muszę mieć 122 mocy, żebym poszedł na... Żeby mi się odblokował król burzy.
A ile masz?
122 mocy.
A ile masz?
63.
Jeszcze jedno pytanie, Ted.
Aha.
Czemu łupie mnie w krzyżu?
Ile amo, jak ja się cieszę, nie? Ale tu
Muszę mieć prawie dwa razy więcej mocy.
Ej, w sumie fajny tryb.
Nie.
Ej, a do czego się przydaje węgiel?
Czy ty jesteś normalny? Tworzenie rzeczy jest naprawdę, naprawdę, naprawdę trudne.
No do beczek.
A beczki do czego?
Wiesz co? Tam było o dwa naprawdę za dużo w porównaniu do tego, co chciałbym usłyszeć od swojego stwórcy.
Do broni.
Pogubiłeś się, a my za to płacimy.
Kurde, a jakbym był w połowie deskogrodu, to byś pomógł?
Otwórz jakąś książkę albo coś takiego i znajdź sposób na swój pęd do realizmu. Ale jak zamierzasz tu tak stać i wszystko zawalać, to osobiście poszczuję cię tulimisiem!
Nie opłaca mi się. Jedynie mógłbym ci pomóc w 6 burzówkach na dolinie. Znaczy w 5.
Dobra, zacznę dolinę i ty mi pomożesz, spoko?
Prezenty są bezpieczne.
Dobra, 5 burzówkach, ale po pierwsze
A jak myślisz, długo bym robił, jak ja teraz, siema cię nie mam, długo bym robił to, żebym doszedł do doliny?
z tej strony, którą jesteś teraz do doliny,
Ja jestem piąta strona,
wiesz,
Prezenty nadal nadlatują.
kamienny las.
to jakbyś się postarał, to by, jakbyś cały czas farmił w Eresia, to chyba tak 2 miesiące. Nie no, przesadziłem. Miesiąc.
O.
Jakbyś tak cały czas grał.
Powiedz mu, że nie mogę grać.
Cały czas jakbyś farmił.
A no to dziennie będę robił jedną stronę od jutra.
Tak będziesz dziennie robił jedną stronę, to zajmie ci...
No to 13 plus 3, 16 dni.
No tak, jakbyś robił. Ale wiesz, że na Deskogrodzie jedna strona ma 4 zadania.
Bo... No i co? To jest mało.
Ej, ale w ogóle wiesz, że Twine Peaks ma chyba jakieś...
Wyłącz.
Ej, wiesz o tym, że Twine Peaks ma normalnie swoje misje?
Twine Peaks? Jakie na przykład?
No tak. Czekaj.
O, Cienioman, możesz mi pomóc? No to git, to jutro się zaczynamy do roboty. Bo jak coś mam live'a na YouTube'a.
Dobra. Mam na przykład teraz ukończ dwie misje walki z burzą drugiej kategorii,
No to Cienioman, jutro mi pomożesz.
zdobycia danych lub ewakuacji danych, znaczy ewakuacji schronu na strefie plus 76.
No ja ci dam jakieś bronie za to, Cienioman. Jak mi pomożesz. Możemy nawet dziś zacząć.
A w ogóle za te 6 burzówek pomocy to co byś mi dał? Pomocy w 6 burzówkach.
10 130 albo 5 144.
Wolałbym słońce i wydajne.
To wydajne, bo wydajnych będę mógł ci dać 800 za to.
Dobra. Dobra, 800.
800 wydajnych, bo będę miał za jakiś czas 1300.
Wydajne, spoko. A nie mogło być 600 wydajnych i 200 słońca?
No dobra, słońca i tak będę miał za jakiś czas dużo, bo ja zawsze mam co najmniej 200 słońca w eku.
Ej, mógłbyś wejść z misji, please.
No zaraz, bo ja zbieram węgiel. Tu można fajnie farmić węgiel, ale mam...
A i ja już nie będę już ci mógł dać metalu, bo poszedł mi cały metal w Twine Peaks.
Aha. To szkoda, bo ja teraz...
Mam dosłownie...
Bo nie mam w ogóle macu.
Ja mam tylko 11...
Uwaga! Rzut prezentów jest atakowany!
Mam tak, powiem ci ile ja mam czego. 11 metalu, 57 kamienia i...
Ej, tu można fajnie macy farmić. Deadpool.
No, ale mi się nie chce farmić. Mógłbyś wyjść z tej misji.
Skończę, bo chwilka to trwa.
Ile?
Zabezpieczyliśmy prezenty!
No, teraz jeszcze minuta do następnego zrzutu.
Haha, ktoś tu daje czadu!
A ile ci zostało zrzutów?
Kolejna paczka ocalona.
Teraz chyba drugi albo pierwszy mi poszedł. Ile to ma zrzutów?
Przed tobą cel dodatkowy. Obroń kolejną porcję prezentów.
Chyba 5.
Zebrane prezenty 3 na 4.
A no to ci jeszcze jeden został.
No to poczekasz?
No ta, no nie wiem, no.
Bo 20 sekund do niego zostało, żeby przyszedł do nas.
A mógłby być trade za wydajne i za... Mógłbyś mi dać na trade'a wydajne i słońce?
Słońce mam przy sobie 332, a wydajnych mam 16, bo wszystko wydałem.
Nie pozwól, żeby pustaki zniszczyły te paczki!
Oddałem koledze. 1200 wydajnych.
1200 koledze oddałeś za free?
Nie za free, spokojnie, nie byłbym taki głupi.
A,
Wydajne są rzadsze niż lśniące.
no tata. Kurde, to... A mi wydajne są najbardziej potrzebne. Bo wydajne są...
Po prostu kupiłem u niego dwa nokturna na wodę. I nie tylko.
A ile masz utlenionego?
Utleniony
No.
102.
No dobra, niech będzie.
Przyda ci się?
No ja mam jeden craft na utleniony. Znaczy będę miał na utleniony, bo na razie nie mam.
A co takiego?
Na razie... Ale co?
Co takiego będziesz miał z utlenionego do skraftowania?
Co? Pulsar 9000.
Ty na to będziesz miał schemat zaraz?
Ja mam na to schemat, tylko że mam 106.
Grabarza se poulepszaj, albo masz schemat na dynietnicę?
Nie, dynka jest... Nie lubię dynki.
A masz ten talony werbunku?
Nie mam. Ale dynki nie lubię, takiej nie będę dropił. Ja sobie śnieżkownika wezmę, bo on jest fajny nawet.
Dobra, pokażę ci, jakie mogę skraftować trapy. Czekaj. Trapy, jakie mogę skraftować, to są takie. Dynamościenne, mniej więcej.
Też mam.
Ja mam fioletowe, nie mam złotych.
Też mam dynamo. Ja mam dynamo ścienne złote 106 do craftowania.
No ale Deadpool, ty gdzie jesteś? Jestem jeszcze na kamiennym lesie. O, ten typ, co mnie pytał, jakie mam trapy, to mi właśnie pomoże wbijać. Ja mu też dam coś fajnego za to.
Ja bym, mi się nie chce, ale ja bym ukończył Shadow Carmel?
A długo się wbija 60 mocy? Ponad.
Ja pierdzielę, wiesz ile to się wbija? Człowieku, ja 60 mocy wbijałem 2 albo 3 miesiące.
No to gdzieś za 3 miesiące masz mityczne bronia.
Tylko że nie, bo na przykład nowe moce, na przykład czym większa moc, tym trudniej się wbija.
A no to
Czy mi się będzie...
ponad 3 miesiące.
Nie ponad, z 9 miesięcy. Ja nawet nie mogę żadnej misji na Twine robić, nawet jednej, bo żeby jakąkolwiek robić, muszę mieć 70 mocy.
Aha.
Czekaj, idę na czat gry, bo dołączył jakiś karmelek, ale dołącz do mnie, bo jestem na kamiennym lasie na burzówce.
No to za chwilę. Ej, dobra, nie odzywaj się na chwilę, Deadpool.
Dobra.
Ej, Deadpool? Halo? Come on, is trade, please. Ej, dobra, Cieniomanek, słyszysz mnie? Cieniomanek, napisz, jeśli tak. Dobra, ej, to bierzemy się dzisiaj do roboty już? Tylko się tradenę z Deadpoolem. Napisz, czy pomożesz już dziś.
Prezenty otrzymują duże uszkodzenia!
Dobra, o ile będę jeszcze grać, to tak.
Napędza cię duch świąt, co? Te prezenty są już bezpieczne. Ogień! Tak trzymaj, bo przed tobą cel dodatkowy. Świetnie poszło! Udało ci się wykonać wszystkie cele dodatkowe.
Dobra robota, dowódco! Wszyscy dostaną prezenty!
Normalnie normalnego stara i starą
Jeszcze nie.
Ale dzisiaj nie ma to jutro ja tylko.
On dzisiaj albo jutro rano mi wyśle. Wiesz?
Ale jutro gramy tak,
Ale ratowanie. Bo mi ten. Znasz tego Kubę, co z nim na Messengerze pisałem, nie? No to on mi pomoże robić misję.
Ten, który ciebie
Ten, co ostatnio z nim trade'a robiłem. To powiedziałem, że poczekaj, to mi pomaga jutro w misjach i ty będziesz ze mną na zmianę robił. Jeśli... Nie ja, bo ty nie będziesz ogarniał. Bo te misje są ciężkie.
Rej, wydaj go nam! Dobra, nie poszło nam jakoś wyjątkowo dobrze. Ale póki to ja stoję na czele bazy, nigdy się nie poddamy. Znajdziemy jakieś rozwiązanie i dla was, i dla Teda. Potem powiedziałam, ale póki to ja stoję na czele bazy, nigdy się nie poddamy. I masz pojęcie, co zrobiła? Wyrzuciła mnie przez okno.
Kocham cię, Rej, ale już 10 razy mi o tym opowiadałaś.
Pracuję nad drugim aktem, ale trochę się przeciąga.
Zabierzmy cię z powrotem do bazy.
Nie!